Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Drodzy bracia i siostry, zapraszamy do wysłuchania jednego z orędzi Matki Bożej, przekazanego do mistyczki Luz de Maria de Bobilla. Orędzie to zostało zbadane i zatwierdzone przez biskupa Juana Abelardo Mata Guevara, który orzekł: Oświadczam, że nie znalazłem żadnego błędu doktrynalnego, który byłby sprzeczny z wiarą, moralnością i dobrymi nawykami, za co przyznaję tym publikacjom imprimatur. Zachęcamy do wysłuchania całości przekazu. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, moje serce was ochrania, a moja miłość płonie, gdy odpowiadacie stanowczym postanowieniem poprawy. Bądźcie nieprzeniknieni przed tymi, którzy pragną odwrócić was od mojego Syna kłamstwami, pozostańcie uważni i nie odwracajcie się od woli mojego Syna. Jestem cierpiącą matką w obliczu wydarzeń, które będą się nasilać dla ludzkości i braku sumienia ludzkości wobec tego, czego doświadczają jej bracia i siostry, gdzie ręka natury ich biczowała. To, o czym wam mówię, musicie potraktować poważnie, to nie jest tylko kolejne przesłanie, to jęk mojego serca, które nie chce, abyście zostali zaskoczeni. Wy, moje dzieci, będziecie mogli pokonać zło, ale najpierw przejdziecie przez sito oczyszczenia, w którym jesteście bardziej oblegani w duchu i sumieniu, które w tej chwili jest nasycone tym, co światowe i własnymi ziemskimi bogami. Krzyż mojego Syna jest ciężki i musi być niesiony przez jego Kościół, tych konsekrowanych i świeckich, w chwilach wielkiego duchowego zamieszania i prowokacji. Są to gorsze czasy niż te w Sodomie i Gomorze. Dzieci mojego serca, boleję nad prześladowaniami, którym ci, którzy pozostają wierni mojemu Synowi, są i będą poddawani w coraz większym stopniu. Zło przeniknęło umysły niektórych istot ludzkich, aby zaspokoić pragnienie zemsty na ludzie mojego Syna, zagnieżdżając się w sercach, które śpią i są zanurzone w tym, co ziemskie i zatwardziałe z powodu braku miłości do mojego Syna i bliźniego. Bądźcie świadomi, że mój Syn pozostaje obok każdego z was, On was nie opuścił i nie opuści, to jest Jego obietnica. W tych chwilach powierzył mi tych, którzy są Jego, abym jako orędowniczka wstawiała się i przychodziła do każdego serca, błagając o miłość do Przenajświętszej Trójcy, aby dusze nie zostały utracone.
Umiłowani, nie trwajcie w niewiedzy, każdy z was jest obrazem i podobieństwem Stwórcy i jako tacy posiadacie atrybuty, aby kroczyć zwiększając błogosławieństwo, które otrzymaliście od Ducha Świętego i być światłem świata i solą ziemi. Umiłowani, zbliżcie się, aby przyjąć mojego boskiego Syna. On napełni wszystkich, którzy są pustymi, nie będziecie musieli Go szukać w miejscach, w których Go nie znajdziecie. Nie udawajcie, że w jeden dzień otrzymacie to, czego nie chcieliście otrzymać od lat, bądźcie wytrwali i nie traćcie wiary. Módlcie się, moje ukochane dzieci, módlcie się. To nie w wielkich i wyeksponowanych powodach widoczne są błędy, ale raczej w tym, co wydaje się być ukryte i uchodzi za nieszkodliwe. Bądźcie zapalonymi lampami z nową oliwą. Patrzcie w niebiosa, bo z wysokości przyjdzie błogosławieństwo. Mój Syn ześle wam balsam w bólu, ześle pomoc ze swego domu, aby was podtrzymać. Woda będzie nadal chłostać, ziemia będzie się poruszać, a moje dzieci będą ubolewać nad wielką ilością wykroczeń, które spowodowały i rezultatem tego, co same wywołały, natura rzuciła się na ziemię, wyłaniając się z głębi samej ziemi. Słońce wyemituje swoje ciepło na ziemię i będziecie zaskoczeni. Słońce i księżyc pokazują człowiekowi swoją siłę. Pozostańcie z dobrym celem bycia lepszymi każdego dnia, utrzymujcie skłonność do bycia lepszymi, w ten sposób łatwiej będzie iść bez znajdowania w sobie tak dużego oporu. Ludzkość obraca się wbrew wskazówkom zegara, dlatego wasze życie jest trudniejsze. Konieczne jest, abyście wzrastali i kochali to, czego Ojciec pragnie dla każdego ze swoich dzieci. Święta Trójca daje siebie wszystkim w równym stopniu, to ignorancja prowadzi do tego, że nie wszyscy widzą to boskie światło podobnie. Przyjmijcie boskie światło, a reszta będzie wam dodana. Zanim wielka ciemność nadejdzie na ziemię i ziemia cała się zatrzęsie, nawróćcie się, nawróćcie się, dzieci. Chwila nie jest chwilą, a dusze pragnące osiągnąć życie wieczne muszą przygotować się, by nie czekać, lecz raczej oddać się w duchu i prawdzie. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, moja miłość nie ma granic. Każdy z tych, którzy są moi, jest lampą posłaną, aby oświetlić to, co jest wokół was. Nie powinniście obawiać się tego, co prowadzi was do czujności i cierpienia, ale tego, co łagodzi i zmiękcza waszą wędrówkę przez ziemię.
Ci, którzy są moi, są poddawani próbom jako wymóg wzrostu i rozwoju ich ducha i wiary, jako mocny fundament, aby mogli wzrastać. Dzieci, każda chwila przybliża was do zmierzenia się z wąską ścieżką, gdzie osoba jest wzmacniana lub gdzie osoba odwraca się od radości ducha z wolnej woli. Ziemia przyspieszyła swoją transformację w pragnieniu pozostania w woli Bożej, będąc częścią próby, z którą człowiek zmierzy się w tej chwili. Ogień pędzi niezauważony i dociera do człowieka, tortura, którą człowiek sam stworzył. Energia atomowa jest plagą zrodzoną z ręki człowieka przeciwko niemu samemu, przynosząc ból i niezmierzone cierpienie ludzkości, której brakuje świadomości. Obojętni władcy doprowadzili do tego, że naród powstał przeciwko narodowi, ludzie przeciwko ludziom, brat przeciwko bratu, zło grasuje na ulicach, a na martwe ciała patrzy się z obojętnością, dopóki nie są to ciała członków własnej rodziny. Umiłowani, pamiętajcie o pilności modlitwy przed tą chwilą, w której trzecia wojna światowa jest blisko ludzkości. Modlitwa wiernego ludu jest pilna. Duża część ludzkości zostanie z tego powodu zgładzona. Woda staje się wzburzona i pędzi bez litości w kierunku tego, który zranił swego Stwórcę. Ludzka niegodziwość jest owocem pogardy dla mojego Syna i dla tego, co żyje zgodnie z boską wolą. Bezbożność człowieka wobec człowieka ujawnia dekadencki stan duchowy tego pokolenia nasyconego grzechem i rozpalonego modernizmem, fałszywi bogowie, nosiciele bólu i degeneracji, którzy weszli w głąb społeczeństw. Dzisiejsze zło nie jest złem przeszłości, urosło, przybrało nową formę, tak że nie można go rozpoznać i w ten sposób może zawładnąć ludźmi, ujawniając wielką słabość człowieka, pragnienie panowania, a wraz z nim rozwój masowej kontroli nad ludzkością. Umiłowane dzieci, powstała moc zwodząca człowieka, oddająca go w szpony szatana, udająca jedność, aby poprowadzić was na wieczną śmierć. Imię człowieka zostało zastąpione liczbą, która zwiększa panowanie tych, którzy trzymają wielkie moce w swoich rękach. Jedna moc dominuje nad światem, moc, która przynosi śmierć sumieniu, miłości i istocie człowieka, niesie przed sobą bezbożność, a fałsz ją karmi. Ból unosi się stale nad człowiekiem i bez odpoczynku. Umiłowani, zachowajcie jedność, nie osądzajcie się wzajemnie, bądźcie miłością.
Tą miłością, która rodzi się z mojego serca dla was. Moimi dziećmi są dusze, które walczą, aby nie wystawiać się na pokusę, aby nie upaść i nie cierpieć wiecznego ognia, ponieważ pokusa czasami prowadzi was do ciągłego trwania w grzechu. Ci, którzy pozostają w ciągłej walce, ci wejdą do niebiańskiego domu. To nie są bezużyteczne słowa, ludzkość jest o ułamki sekundy od cierpienia z powodu swoich grzechów oraz nieufności i odrzucenia mojego Syna. Znaki są w zasięgu wzroku, ludzkość nie chce ich widzieć ze strachu. Nigdy nie jest za późno, tylko nie wolno czekać do ostatniej chwili. Czekam na was, umieszczę was w moim sercu jako świątynię i sanktuarium Ducha Świętego, pozostaję przy was, musicie mnie tylko wezwać. Błogosławię was moim sercem pełnym miłości. Matka Boża.